Przedsiębiorczość, praca w grupie, praktyczne doświadczenie. To kompetencje, których rynek pracy wymaga obecnie od młodych ludzi. W Allegro pomagamy im je zdobyć. Razem z Fundacją Zwolnieni z Teorii realizujemy program Mam swoje Ale, w którym licealiści i licealistki mogą zmienić swoje otoczenie na lepsze. W ramach olimpiady tworzą własne projekty społeczne, korzystając ze wsparcia mentorów i mentorek Allegro. Podpowiadamy im też, jak zbierać fundusze na realizację projektów, korzystając z naszej platformy Allegro Lokalnie. W tegorocznej edycji programu prawie 500 uczniów i uczennic realizujących 107 projektów społecznych założyło zbiórki na Allegro Lokalnie na wybrany przez siebie cel charytatywny.
W tym roku miałam przyjemność współpracować z projektem HarcLump, który postawił sobie za zadanie dać drugie życie akcesoriom harcerskim. Bardzo w duchu Zero Waste, a to lubię. Projekt szybko się rozwijał, umożliwiając również wymianę ubrań, sprzętu czy akcesoriów do szeroko pojętego outdooru. Dziewczyny świetnie poradziły sobie z realizacją projektu i były bardzo samodzielne. A my udzieliłyśmy im rad dotyczących strategii fundraisingu i komunikacji. Doradziłyśmy jaśniejsze komunikowanie, na co są zbierane środki i jak zostaną spożytkowane. To buduje poczucie wspólnego celu, ale też podnosi zaufanie do projektu dzięki większej transparentności.
Mentorki udzielały nam profesjonalnego wsparcia przez cały nasz projekt, dały nam wiele skutecznych rad, ale najprzydatniejsze okazały się być te, które dotyczyły promocji naszej zbiórki.
Dzięki nim nasza zbiórka porządnie wystartowała. Za zebrane fundusze kupiłyśmy nagrody dla uczestników naszego ekokonkursu.
W tym roku w programie mentoringowym zaangażowanych było 30 pracowników i pracowniczek Allegro, super specjalistów w swoich dziedzinach, którzy dzielili się swoim doświadczeniem i wspierali uczestników olimpiady w realizacji ich projektów.
To świetna okazja dla nas, aby uczyć się od specjalistów.
Ale to też wielka szansa dla mentorów, aby zainspirować się energią i entuzjazmem młodych aktywistów.